Komentarz. Proszę.
Chciałem pana poprosić o skomentowanie, czy ma pan już wyrażone zdanie w sprawie książki Zyzaka, bo podstawowym powodem mojego pytania jest to, że panowie Cenckiewicz i Gontarczyk poróżnili się w opiniach, w związku z tym pytam się pana opinię i przy okazji zadaję jeszcze takie pytanie, czy zgodziłby się pan z taką opinią, że IPN, który oczywiście nie ma nic wspólnego z tą książką, zrobił jednak błąd, przyjmując do pracy pana Zyzaka? Ponieważ jego kompetencją jedyną merytoryczną było to, że miał dyplom historyka i obronił tą pracę, prawda?
A to jest pytanie, proszę Państwa.
Rozumiem, rozumiem.
W tym momencie, nie sprawdzając, czy mogłoby na przykład tak, że ktoś, kto przyjmował go do pracy, no, spojrzał tylko na tytuł pracy i stwierdził sobie, no nieważne, czy ona jest dobrze napisana, czy nie, ale jest to uderzanie.
Proszę pana, dla mnie kryterium jest takie. Kryterium, które stosuję przy lekturze gazet, książek, oglądaniu filmów. Czy dostaję jakieś informacje, których nie dostałbym z innego źródła. I dlatego staram się czytać rozmaite gazety i proszę mi wierzyć, po tym, jakie czytam gazety, wcale nie byłoby tak łatwo ustalić, co ja mam do powiedzenia na temat świata, chociaż nie oszczędzam sobie i najwyższy czas kupuję nie dorywczo, tylko stale, prawda? Tylko stale. Inne tygodniki kupuję tak przesiewowo. Więc książka Pawła Zyzaka spełnia to kryterium. Dostarcza ogromu informacji, których nie dostarczył nikt inny do tej pory. I świetnie. Czy jest coś takiego jak czystość badawcza? No może i jest, ale jak przyjrzę się kontekstowi, czyli produkcji historiograficznej polskich wyższych uczelni, to ona spełnia te kryteria dzięki skrajnemu konformizmowi, to znaczy badacze po prostu generalnie starają się unikać tematów, które mogłyby wywołać wilka z lasu. I nie jest to, nikomu tutaj nie ubliżam, tylko po prostu wszyscy chcą żyć.
No tak,
A zatem można dzielić włos na czworo, bo uważam za dzielenie włosa na czworo dyskutowanie sprawy aparatu badawczego zastosowanego, dyskutowanie tego na poziomie prasy ogólnopolskiej. To jest ewidentny szczur puszczony, to znaczy temat podrzucony, prawda? Dyskutujcie ludziska nad tym, czy Zyzak to tutaj we właściwej próbówce odważył, zmierzył. Natomiast zauważył pan, że prasa, która poświęca multum miejsca dyskutowaniu tego, jak to, tak jak przed rokiem zresztą tak samo pisano o książce Cenckiewicza i Gontarczyka, pisano o tym, jak też ta książka jest napisana i czy dobrze, a nie pisano o faktach, które ta książka przynosi. No więc ja tak samo jak książki Wiktora Suworowa czytuję, tak czytuję też za jego namową, można powiedzieć, w tych książkach wyrażoną, czytuję rozmaitych tam klasyków Armii Czerwonej i marksizmu i leninizmu i z ich książek coś tam od czasu do czasu wyłowię. Notabene książki Wiktora Suworowa, którego ja Państwu polecam, były dyskredytowane i są do dzisiaj. Na przykład Świeć Panie nad duszą profesora Pawła Wieczorkiewicza. Przed rokiem zaledwie na łamach Arkanów poświęcił on Suworowowi taki dyskredytujący tekst, moim zdaniem niemądry. Tak jak właśnie z ogromnym szacunkiem traktuję dorobek i postać pana profesora przedwcześnie zmarłego, dlatego że to jest człowiek istotnie niezastąpiony, bo cokolwiek mówił, nawet jeśli ja o czymś powiem, że niesłusznie czy niemądrze, to mówił na własny rachunek, nie mówił jako rzecznik jakiejś grupy. A zatem on dyskredytował i inni dyskredytowali Wiktora Suworowa, właśnie poświęcając się dywagowaniu na temat tego, co to stoi za tym Suworowem, komu właściwie on robi dobrze tymi książkami, czy przypadkiem nie Józefowi Stalinowi i czy, no, prawda, różne szkoły są. I na ten temat dyskutowano, natomiast z pominięciem tego fundamentalnego przekazu głównego, jaki mają te książki, no jednak rewelacyjnego. No więc jeśli wielu historyków w Polsce się znajdzie, którzy swoją książką, swoją pracą magisterską coś Polakom odsłaniają takiego, czego im nie odsłonili ani dziennikarze, ani filmowcy, ani ludzie innych fachów, ani też służby państwowe, no to brawo, brawo, że się znalazł magistrant, który coś nam powiedział, czego od nikogo innego byśmy się dowiedzieć nie mogli. Nie wiem, czy pan jeszcze rozwinął pytanie.
To znaczy nie, no ja po prostu patrzę na to z perspektywy takiej medialnej, że jest to nazwanie.
Aha, i czy mądrze zrobił IPN? Otóż ja uważam, że kunktatorstwo przejawione przez i prezesa Instytutu Pamięci Narodowej przed rokiem na użytek wokół książki Cenckiewicza i Gontarczyka. Jakieś tam odważanie, znam akurat historię okładki tej książki, tak, że tam nie mógł się znaleźć na okładce tej książki Wałęsa, który tam się zaśmiewa w loży prezydenckiej w Sejmie w 1992 roku, tylko szukano okładki, która będzie możliwie najnudniejsza i najbardziej nic nie mówiąca. Tak? No to znaleźli akurat takie zdjęcie, że nie wiadomo na pierwszy rzut oka, co ono przedstawia, tylko potem człowiek się zastanawia. No, to jest, wie pan, to niczego nie zmienia, czy mądrze, czy głupio, bo nie kijem go to pałką. Widzi pan, że właśnie nie wydali nawet tej książki, a teraz dostają za to po łbie. Tak samo kunktatorstwo Prezesa Prawa i Sprawiedliwości w sprawie Zyty Gilowskiej. Procentuje nam tutaj dzisiaj. Ja źle mówię kunktatorstwo, no matactwo w tej sprawie, matactwo. To się dzisiaj odbija czkawką. To znaczy strategie retoryczne zakłamywania pewnych faktów albo unikania konfrontacji z faktami, te strategie wypracowane zostały no między innymi na sprawie Gilowskiej i to świetnie jest dzisiaj stosowane do tego, żeby to wszystko rozwodnić, rozmydlić. Więc generalnie uważam, że to jest, trzeba pamiętać, że człowiek strzela, Pan Bóg kulę nosi. Jeżeli my, można być szachistą w życiu i planować na 115 ruchów naprzód, co robimy, ale ja myślę, że Pan Bóg <laughs> wprawdzie pomaga, a rachmistrze i szachiści zawsze się przeliczą. I dlatego uważam za wartość wypowiadanie wprost. Tak? No może oczywiście ja nie jestem politykiem, w związku z tym nie muszę i nie staram się rozważać, co też wyniknie w piątym posunięciu z tego, że ja teraz to powiem tak, a nie inaczej. Staram się korzystać z takiego luksusu i się nad tym nie zastanawiać. Oczywiście poważni ludzie w rodzaju prezesów jakichś ważnych instytucji czy prezesów poważnych partii muszą się nad tym zastanawiać i też cenimy ich za to, jeśli się umieją tak zastanawiać. Ale wydaje mi się, że sprawa Instytutu Pamięci Narodowej to jest sprawa przybliżania Polakom faktów z ich historii i współczesności. I dlatego niestety ja reaguję na to, że informacja o afiliacji agenturalnej prezydenta Kwaśniewskiego zostaje wyartykułowana przez prezesa Kurtykę akurat teraz, a czemu do cholery nie w momencie, kiedy się o tym dowiedział, prawda? Uważam, że kunktatorstwo to właśnie teraz zbieramy owoce tego kunktatorstwa, bo pewnie jednak zagryzą całkiem tego Pawła Zyzaka i pewnie go przeczołgają i pewnie on nie założy w Polsce, no nie będę prorokował, no, oby jak najlepiej to się wszystko dla niego skończyło.
Można?
Jeszcze o tym kunktatorstwie, tak? Jeszcze jest jedna sprawa, bo tutaj do pana zerkam, bo oczywiście mam punkt odniesienia. Pan mi stworzył ten punkt odniesienia i to jest dla mnie wymarzone, prawda? Jaka sprawa niezałatwiona i gdzie kunktatorstwo? Jeżeli się komuś zdawało, że może Polskę zmieniać naprawdę, jeśli szczerze wierzył, właśnie nie będąc sprzedawczykiem i chcąc, żeby było państwo polskie. Otóż jeśli ktoś myślał, że będzie państwo polskie, jeżeli się nie zdemontuje Układu Wrocławskiego i nie przebije osinowym kołkiem Grzegorza Schetyny, to się łudzi, to się myli. Nie można Polski, i proszę zauważyć, ten Wrocław, prawda? Wrocław, Układ Wrocławski wziął scenę ogólnopolską. Proszę zwrócić uwagę na nadreprezentację Układu Wrocławskiego na scenie ogólnopolskiej. Tak, proszę samemu sobie się zabawić w wypatrywanie w telewizyjnych wiadomościach, kto jest z Dolnego Śląska i kto jest z Wrocławia.
Lipiński.